Jest SRC, czyli już niewola. Tam jest psychologia, ja się na tym nie znam, ale jest taka zasada, że no musisz, wiesz, mieć swoją tożsamość stworzoną, żeby cię tam przysłuchując, żebyś nie ujawnił, jaki masz stopień, co ty tu robisz, palisz głupa po prostu, nie?
Mhm.
Że jesteś ornitologiem, przypadkiem wlazłeś na bazę, nie? I ludzie, serio, żołnierze nawet potrafią tak wykuć człowieku ptaki, że pokazujesz mu zdjęcie, a co to jest? A taki ptaszek, a taki. No, normalnie, świadomie budują, uczą się swojego takiego ukrytego zawodu. W sensie,
Mhm. W razie gdyby ich złapali.
tak, specjaliści.
Mhm.
Ale jest zasada próbuj uciec. No i widziałeś kiedyś jeńca, który zapierdziela z nożem krzesiwym, latarką w kieszeni, kompasem?
Nie. <laughs> Znaczy na pewno nie miałby tych sprzętów przy sobą, nie?
Jest rozbrojony do zera. To tak jak do więzienia cię zamykają, sznurówki wszystko ci zabierają, tak? No po prostu taka abstrakcja.
Mhm.
Ja na przykład uczę, z czego linki naturalne zrobić w lesie, bo sznurek jest święty w lesie. Jak wykorzystać szatę roślinną, jak śmieci wykorzystywać. My gotujemy wodę w tym butelkach plastikowych, bo niestety ten syf wszędzie znajdziesz. I ludzie się dziwią, jak to plastik?
No tak.